Katarzyna Skrzynecka pożegnała się z Polsatem i Twoja brzmi znajomo, a tu taka tragedia. W środowy wieczór, czwartego stycznia, jako pierwsi podaliśmy informację, że Katarzyna Skrzynecka odchodzi z Twoja Twarz Brzmi Znajomo, co był dla jej fanów sporym zaskoczeniem. Gwiazda była jurorką od drugiej edycji programu, a w pierwszej w fenomenalnym stylu wygrała ów program. Wydawało się, że z produkcją aktorka będzie już związana na zawsze. Nadchodzącą edycję T T B Z czekają spore zmiany. Bo wcześniej z show pożegnał się też Michał Wiśniewski. Okazuje się, że ten dzień był dla Skrzyneckiej trudny z jeszcze jednego powodu. Zaraz po tym, gdy media obiegła informacja o tym, że pożegnała pracę, zamieściła poruszający wpis dotyczący śmierci jej wielkiego przyjaciela. Chodzi o Emiliana Kamińskiego, który czwartego stycznia został pochowany na warszawskich Powązkach. Skrzynecka jest zdruzgotana jego śmiercią. Dzisiaj pożegnaliśmy Emiliana, naszego przyjaciela. Na Powązkach i na wieczornym spotkaniu, może i mówią, że w kościele się nie klaszcze, że to miejsce zadumy. Dzisiaj kościół na Powązkach rozbrzmiał długimi, niosącymi się echem brawami, dla artysty, humanisty, marzyciela, który potrafił spełniać marzenia, ale przede wszystkim człowieka o serdecznym sercu. Ujmującej pogodzie ducha i radości życia, wyznała Katarzyna. Potem podzieliła się historią związaną z Teatrem Kamienica i katastrofą, do której doszło. Myślę sobie dziś i wspominam, jak parę lat temu Teatr Kamienicę podtopiły nawałnice i jak wspólnie z Emilianem i skrzykniętą spontanicznie grupką aktorów zasuwaliśmy boso z szmatami i wiadrami, by odsączyć wodę, po kostki, po łydki, z posadzek zamokłego teatru. Śpiewaliśmy coś przy tym, opowiadaliśmy mnóstwo żartów i chwilami śmialiśmy się do łez. Odłowiliśmy wspólnie kamienicę, umorusani, ubłoceni i spoceni. Przytuliliśmy się mocno, że się udało, dodała. Na koniec wyjawiła, jakim chce go pamiętać. Zagrałam z Milem wiele spektakli. Musical Chicago przez parę pięknych lat. Spektakle na scenie Kamienicy, i prześmialiśmy perliście przy dobrym winie wiele serdecznych okazji. Kropka. Takiego chcę pamiętać, podsumowała.